Przechodzimy do druku numer 4. I tutaj trochę więcej komentarza. Tu chodzi o powołanie komisji doraźnej, czyli nie komisji stałej rady, tylko komisji doraźnej, która miałaby działać pod kątem konkretnego zadania. Zakres tej komisji macie Państwo podany w uchwale, ale w skrócie można jednym zdaniem powiedzieć, że chodzi o koordynację i wdrożenie procesu budżetu obywatelskiego w naszej dzielnicy. Jak wiecie, w tamtym roku mieliśmy pilotaż na osiedlu Górka Narodowa. Było na tyle obiecujący, że w tym roku przystępujemy do budżetu na terenie całej dzielnicy. Tu w tym punkcie od razu powiem, że 13 osób zgłosiło się na szkolenie w sprawie budżetu obywatelskiego. Szkolenie to odbędzie się 5 kwietnia o godzinie 10. Będzie trwało do godziny 14. Na Placu Wszystkich Świętych, w salach Lea, Kupiecka, Portretowa i Dupla. Jeśli chodzi o skład komisji, proponowałbym, aby nie tyle stricte ilościowo ograniczać komisję, co ograniczyć komisję do osób, które się zgłosiły na szkolenie, bo chciałbym uniknąć takiej sytuacji, że no ktoś będzie przychodził na komisję, która będzie miała naprawdę sporo pracy i będzie chciał się dowiedzieć coś na temat tego, co ona w ogóle ma robić. W tym celu jest wcześniej szkolenie to, o którym powiedziałem. Ja przeczytam pierw może, kto się w ogóle zgłosił na szkolenie. To jest tak: pan Mieczysław Dzierżak, pan Stefan Figiel, pan Marek Jagocki, pan Andrzej Koluch, pan Ireneusz Lisiak, pani Dominika Miska, pan Dariusz Fatyka, pan Tomasz Regulski, pani Elżbieta Ryba, pani Anna Sadowy, pani Małgorzata Lewińska-Cieślak i pan Łukasz Zaremba. Z tych osób przed sesją rozmawiałem z każdą i z wyjątkiem pana Stefana Figla, Marka Jagockiego, Andrzeja Kolucha i pana Ireneusza Lisiaka <clears throat> wszyscy wyrazili chęć pracy w tej komisji. Na szkoleniu będę również ja, tylko jeszcze nie wiem w jakim charakterze, bo dzisiaj się dowiedziałem, że być może nie tego, kto słucha, tylko tego, co mówi, ale to się dopiero okaże. Ale również chciałbym brać udział w pracach tej komisji z racji tego, że razem z panią Małgorzatą w tamtym roku no tak jakby wdrażaliśmy ten pilotaż w naszej dzielnicy. I w związku z tym proponuję, aby Komisja została powołana w składzie pan Mieczysław Dzierżak, pan Jakub Kosek, pani Dominika Miska, pan Dariusz Partyka, pan Tomasz Regulski, pani Elżbieta Ryba, pani Joanna Sadowy, pani Małgorzata Brzezińska-Cieślak, pan Łukasz Zaremba. Czy są jakieś pytania, uwagi, inne zgłoszenia? Nie widzę. W związku z tym proponuję przegłosować skład komisji razem, pierw skład, czy całą uchwałę ze składem? Przegłosujmy dla formalności pierw skład komisji, ten, który podałem, a później całą uchwałę. Kto z Państwa jest za przedmiotowym składem, znaczy tym osobowym składem komisji? Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw? Dziękuję. Kto z Państwa wstrzymał? Dziękuję. 15 za, 2 wstrzymujące, 0 przeciw. I podaję pod głosowanie całą uchwałę, czyli cały druk numer 4 ze składem osobowym. Kto z Państwa jest za, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. 15 za, 0 przeciw, 2 wstrzymujące. Pan przewodniczący porządku.